Siemano, z tej strony Polski MC Polak, a to kolejny odcinek z Minecraft Server Minigames. Poprawię sobie telefon. Tak. Regulamin szybko będę czytał. Nie cheatować kick, nie spamuj kick, nie podszywaj się pod admina kick. Nie prosić o itemy OP kick, nie obrażaj kick, nie oszukuj kick, nie przeklinaj kick, nie wyzywaj kick, nieznajomość regulaminu ban. Później wam przeczytam po tej arence. O co chodzi w tej grze? W tej grze chodzi o to, żeby zrzucić kolejnego przeciwnika. Żeby zrzucić przeciwnika z platformy. O, jak widzicie, dostajecie diamentową łopatkę i staracie się zrzucić przeciwników. Dokładnie. I jak wam się to uda, bo są dwie warstwy w tym. Pierwsza jest taka łatwa, a druga już jest do ostatnia. Że jak się już spadnie, o jak widzicie, ja już spadłem, zaraz wam zademonstruję, proszę, jest lawa. Więc trzeba być w tym ostrożnym. I spleef polega dosłownie na tym, no właśnie tak jak wam mówiłem, że zrzucacie przeciwników z platform i takich różnych tych. I w drugiej warstwie, czyli tej ostatniej na samym dole, właśnie pod śniegiem jest lawa. Ja tu właśnie próbuję zrzucić Matrixa. Taki Matrix, że przeskakuje nad każdym. Wow, ale bym wpadł do lawy. IP serwera spleef.mcpepolska.pl port 19132. Wow, jakie ja mam lagi, ja pierdzielę. Nie wiem, albo wszyscy... I to PvP mnie wkurza. Bo ja bardzo często przez przypadek na graczy klikam. Jest! Wygrałem! Yeah! Dobra, piszę sobie yeah. Ok, przeczytam wam dalszą część rzeczy. Opisu i różnych tak. Jest to serwer Spleef. Ten serwer polega na tym, że gracze walczą ze sobą na arenie, a wygra ten, kto nie spadnie z niej. A więc życzę dobrej zabawy. Powodzenia. Pokój dla adminów VIP-ów, oni tam tylko wejdą. Komendy. Aby sprawdzić statystyki, wpisz HG. Aby zreportować cheatera, wpisz report i tą wiadomość to wyślecie wtedy wiadomość do admina. Aby wysłać prywatną wiadomość, wpisz tel, nick, wiadomość. Nick musi być poprawny oczywiście. Wpisz help, aby sprawdzić dostępne komendy. Aby napisać coś ważnego na czacie, wpisz mi wiadomość. Aby sprawdzić listę graczy, wpisz list. Aby sprawdzić ping, wpisz ping.
Wpisz unregister hasła, by się wyrejestrować. Ping. Sprawdzę, co to jest, bo sam nie wiem. Nie mam dostępu do tej komendy. Trudno. Gdzie tutaj ja tam? O, widzicie, Hero weszedł, bo ma admina. Pozdrawiam go. Pozdrawiam cię, Hero. O, jeny. A, i zresztą, ja się z wami widzę po przerwie. Będzie cięcie.
Okej. Znowu z wami się witam po krótkim cięciu, ale od razu już na arenie. No raczej, bo po co macie oglądać, to wiecie. Jak ja tutaj se stoję na spawnie, piszę, gadam jacyś... Ale zresztą, nieważne. No ale mniejsze z tym. No, ja jestem z wami już po przerwie. Jaki logi! Kozak. Fuck. Tak jak wcześniej, spadłem i wygrałem. Dobra. Ostatnia runda i kończę odcinek. Teraz zginę lub wygram. Haha. Wow! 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 Jakiego farta żem miał. <laughs> Wpadłeś, jakiś śmiech. Ha, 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 ha. Wpadłeś do lawy, sam sobie wpadłeś, ha, ha, ha. Muszę to wy... Jest! Teraz zostałem ja. Co? I co? I... Teraz zostałem... Runda finałowa. Teraz zostałem ja i... Stachub. Jak to piszę? Sterhupi? Nie wiem, jakoś dziwnie. Sterhub, tak, Sterhub. Teraz zostałem ja i Sterhub.
Jaka pipka, nie chce zejść na dół. No jaki mi go żal. Chodź na dół i nie. A nie. A, od razu wam mówię mój nowy nick. Polski MCPE z małej Polak. Tu jak widzicie. Dlaczego? Super skoczek już nie mam. Dlatego, bo wolę mieć nick jak ma youtuber. I masz za swoje i wygrałem. Ha, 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 ha. I polski MCPE Polak wygrał. Yo! No i co? Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka z różnych serwerów Minecraft Pocket Edition. No i znowu, ja się z wami żegnam. Razem z Hero. Pozdrawiam cię. Na razie. Do kolejnego odcinka.